Nasz Kruk, odmiana B R, czyli krótsze zastrzały, silnik reduktorowy. Także bardzo fajna historia indywidualna, bo samolot, który też latał tak samo jak, jak Antek latał w Sudanie. Wcześniej jeszcze to wyszło dosyć, dosyć niedawno, bo Lesław Karst przed śmiercią przesłał w zasadzie karton różnej dokumentacji. Tam między innymi znajdowała się książka Płatowca numer jeden tego Kruka, bo mieliśmy przez lata na ekspozycji książkę Płatowca numer dwa i znaliśmy końcówkę historii tego samolotu. Dzięki temu, że dostaliśmy książkę numer jeden, można było też odtworzyć tę historię wcześniejszą. Wyprodukowany w osiemdziesiątym drugim, no to jest, to jest sprawa do wyczytania z wielu innych dokumentów, ale z, w, na po, w połowie lat osiemdziesiątych wykorzystywany do gaszenia pożarów. To jest w zasadzie już trochę zapominany epizod gaszenia pożarów lasów w Polsce, że w osiemdziesiątym czwartym roku, jak powstały leśne bazy lotnicze, to, no to kruki też trochę latały. Później oczywiście wyparte przez dromadery, dużo większe, zabierające więcej wody i bardziej się do tego nadające, no ale kruki miały ten swój, ten swój epizod. Następnie wysłany do, do Afryki, też brał udział w akcji w N R D, wysłany do Afryki, na własnych skrzydłach przeleciał, przeleciał do Sudanu, tam latał. Z listy gości wiem, że co najmniej jeden albo dwóch pilotów, którzy na nim latali, są, są na zjeździe. No, nazywany, nazywany szczęśliwym przez, przez to, że się udawało mu, że się nie rozbijał. Zulu Czarny Piotruś. Do samego końca praktycznie w Sudanie. Z Sudanu wrócił, ale wrócił w skrzyni, bo chciano do niego założyć turbinę. Wierzono, że da się jeszcze utrzymać na rynku afrykańskim za pomocą turbokruków, bo nafta rzekomo była bardziej dostępna niż benzyna lotnicza. Sprowadzono go z Sudanu w kontenerze. Już zarzucono pomysł, żeby turbinę założyć i sobie w Mielcu stał. Z Mielca, do, z Mielca trafił do Szreniawy. Nie podzielił przez to losu tych ostatnich kruków, które zostały w Sudanie, które zarekwirowała sudańska służba celna albo zostały odsprzedane Bułgarom czy, czy firmom tamtejszym. W zasadzie kończy się nasza historia agrolotnictwa na tym kruku. Właśnie to, to jest znamienne, że miał dostać turbinę, miał dostać jakieś, polskie agrolotnictwo miało dostać nowy, nowy oddech, żeby się w tym Sudanie utrzymać. Niewiele z tego wyszło. Został ten majątek rozsprzedany. Hiszpanie nie byli zainteresowani, żeby, żeby to agrolotnictwo utrzymywać. No i z Mielca samolot razem z Dromaderem, razem z Antkiem trafił do, do Szreniawy.
Nie był kompletny. Zamierzano mu zmienić silnik, no to osłony silnika zdjęto na początku, no i osłon silnika już, osłony silnika już nie wróciły na swoje miejsce, to są, to są niestety kopie. Pytanie, czy ile jest innych elementów założonych na sztukę. Wiemy, że silnik jest zamocowany na zasadzie, żeby, żeby się po prostu trzymał, musimy to poprawić. Wiemy też, że, że z kołami też się można pozastanawiać, ale to, no, no niestety cieszymy się, że, że Kruka mamy i na tym w zasadzie możemy, możemy skończyć. To, że Państwo widzicie te statki powietrzne w takim stanie umyte, to jest zasługa Mieleckich Zakładów Lotniczych. Miesiąc temu, może, może niecałe dwa miesiące, była tutaj ekipa czterech mechaników z Mielca, która wyczyściła te statki powietrzne. Właśnie to naj, najlepiej to widać na Kruku, bo on ma to szczęście, że stoi przy drzewie. Kto z Państwa parkuje samochody przy drzewach, wie, jak samochody wyglądają po takim parkowaniu, a na białym samolocie to widać dramatycznie. Także to, że one wszystkie są wyczyszczone, tam jakieś poprawki lakiernicze są wprowadzone, to jest zasługa Mieleckich Zakładów Lotniczych. Ja już dziękowałem oficjalnie panu prezesowi w Państwa obecności, także, także dziękuję, że, że zostały one na zjazd wyczyszczone.
No dobrze.
Z mojej strony jest to wszystko. Bardzo dziękuję Państwu, że zdecydowaliście się Państwo przyjść, posłuchać o historii, którą bardzo dobrze znacie, ale no, w tym, no może nie z tej strony. Starałem się to pokazać od strony muzealnej, od strony typowo historycznej, mniej, mniej technicznej, bo mówię, to od strony technicznej nie ma to kompletnie żadnego sensu. Jeszcze raz bardzo dziękuję. Zachęcam, żeby się teraz ogrzać w, w S T cztery, wypić kawę. Na pewno, na pewno zmarzliście Państwo, bo ja też.
I my też.